Masz podwyższone stężenie PSA we krwi. Co robisz dalej? Na pewno nie idziesz w pierwszej kolejności robić biopsję. Musisz pokazać się do urologa, który omówi z tobą ten wynik i wykluczy u ciebie infekcję, prostą infekcję układu moczowego. Zbada ciebie, wykluczy, czy nie ma wyczuwalnego guza w obrębie prostaty. Powtórzy to PSA. Musimy mieć dwie wartości PSA. Jakie są dalsze kroki? Kalkulator ryzyka. Musisz porozmawiać ze swoim lekarzem i poprosić go o wykonanie kalkulatoru ryzyka. Zwykle jest to możliwe na iPadzie albo na telefonie poprzez wprowadzanie danych klinicznych o tobie. Druga sprawa. Należy rozważyć wykonanie rezonansu magnetycznego prostaty. Tak wyglądają obecne wytyczne Europejskiego Towarzystwa Urologicznego. Trzecią sprawą to są biomarkery. W naszym kraju dostępnych jest kilka. Jest Select MDX, płynna biopsja z moczu, jest badanie 4K ze krwi i jest badanie starszej generacji PCA3. Wszystkie te trzy są ujęte w wytycznych Europejskiego Towarzystwa Urologicznego, gdy zastanawiamy się, co zrobić z pacjentem, u którego stężenie PSA wynosi między 2 a 10, po to, żeby zdecydować, czy wymaga on wykonania biopsji.